W zasadzie możesz sobie rzucić na rozum.
Wybucha, proszę państwa.
O, pierwszy.
Wybucha, proszę państwa.
Wow!
Poczekaj z tym! Zanim pójdziesz dalej, mamy już dwa wybuchy pod rząd, więc proszę o uzupełnienie twojego wskaźnika adrenaliny.
Dwa wybuchy.
Ja cię.
No kochani! Niby mały rozum, ale jednak.
Ja!
To już ile?
3 pod rząd!
12.
12.
Wow! <laughs>
Ja!
Liczymy to?
Wybucha po raz czwarty.
Tak!
Po raz czwarty!
Wow!
16.
16.
Wrzucaj! Wybuchaj! Nie! To jest jakieś oszukane! Ile? Piąty?
20, 20, 20.
20!
Okej. 21!
Co tu się dzieje?
Wow!
Boże!
21!
Twoim stopniem trudności było 2!
Ja!
Co tu się stało w ogóle? Wow!